20 czerwca w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Żelisławicach odbył się czwarty zjazd delegatów Polskiego Stronnictwa Ludowego z powiatu będzińskiego. W pierwszej kolejności zostało udzielone skwitowanie dla ustępującego zarządu oraz komisji rewizyjnej, a następnie zostali wybrani członkowie nowego zarządu oraz prezes na kolejną kadencję 2012-2016. Na zjeździe przypomniano sukcesy z lat ubiegłych PSL, które miały na celu zachęcenie do jeszcze większej pracy delegatów, aby lokalna organizacja wzbogacała się w nowych członków z naciskiem na ludzi młodych, bo to właśnie na nich stawia również nowo wybrany prezes PSL w powiecie będzińskim.
Na początku gratuluję wyboru na prezesa. Proszę nam powiedzieć, jaką pan ma koncepcję na rozwój tego lokalnego okręgu PSL?
Muszę powiedzieć, że już jakiś czas w tym kierunku działam, mianowicie ja stawiam na młodzież. Teraz strefę kibica żeśmy stworzyli w naszej miejscowości, gdzie wszyscy byli zadowoleni, że wreszcie młodzież doszła do głosu. Na pewno będę chciał stworzyć następne organizacje w miejscach, gdzie nas nie ma. No, oprzeć się na młodych ludziach. Wszyscy wiedzą, że PSL to w dużym stopniu ludzie już w podeszłym wieku, którzy mogą być przykładem dla tych młodych ludzi, zapraszając na różnego rodzaju spotkania i tych, i tych. Liczę na taką integrację zgodnie z maksymą zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Ja staram się właśnie budować. W PSL jestem od 2002 roku, gdzie koledzy, którzy założyli organizację PSL w gminie Mierzęcice, zaprosili mnie do kandydowania na radnego. W tamtym czasie zostałem tym radnym, no i od tego momentu działam w PSL-u. Od kilku lat jestem w zarządzie powiatowym i ostatnia kadencja była kadencją, gdzie no, zarząd troszeczkę kulał z braku kworum. No i na wniosek komisji rewizyjnej zwołano zebranie, gdzie prezes były sam zrzekł się tej funkcji, no i automatycznie koledzy zdecydowali, że na tą końcową część tamtej kadencji ja będę prezesem. No i dzisiaj zostałem wybrany ponownie. Będę, że tak powiem, starał się współpracować z lokalnymi władzami, z samorządem, aby właśnie ważne sprawy dla nas wspólnie załatwiać.
Gościem specjalnym był minister rolnictwa i rozwoju wsi pan Marek Sawicki. W krótkim przemówieniu nakreślił, iż region śląski jest dużym potencjałem dla PSL oraz potencjałem gospodarczym mogącym produkować żywność wysokiej jakości w gospodarstwach, co prawda na ogół niedużych, ale bardzo gospodarnych.
To jest bardzo dobry teren do produkcji żywności najlepszej jakości. Ciągle powtarzam, nie lękajmy się, I gońmy z naszych wsi, gońmy z naszych miast, z naszych gospodarstw tych, którzy oprócz strachu nie mają nam nic więcej do zaproponowania. Jeszcze nie jesteśmy na połowie dyskusji o przyszłości wspólnej polityki rolnej, a już mamy takich ambasadorów w Polsce, którzy mówią, że wszystko już jest przegrane, rolnictwo zniszczone, wieś zaorywana. Ja nie mówię, że wszystko jest super, że wszystko jest cudownie. Ja wiem, jak jest ciężko i jak trudno wypracować dochody. Ale ja też widzę, jak zmienia się polska wieś. Ale oczywiście nam potrzeba jeszcze co najmniej takich dwa razy po 8-7 lat, żebyśmy mogli być na poziomie, który będzie nas satysfakcjonował. A zachęcam do tego, żeby jednak przełamać niechęć do współpracy, do tworzenia grup producentów. Bo w grupach producentów mamy dopłatę do wartości sprzedanej produkcji. Przynajmniej wspólnie sprzedawać, to z tej wspólnej sprzedaży przez pierwsze 2 lata mamy dopłatę 5% do wartości produkcji sprzedanej, niezależnie od tego, jaka jest cena. Więc warto po te pieniądze sięgnąć.
Panie ministrze, Polska już wiele lat jest członkiem Unii Europejskiej. Czy na dzień dzisiejszy pana resort posiada dane, które jednoznacznie stwierdzają, że było to dobre posunięcie dla polskiej wsi?
Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Członkostwo w Unii Europejskiej przebudowuje polską wieś. To zaledwie 8 lat, a efekty już widać, bo widać się także w samych zagrodach, ale widać się również w otoczeniu wsi, w ulicach, w chodnikach, w świetlicach. Także tu, jeśli patrzymy na świetlicę w Siewierzu, to przecież widać, że to jest budynek zadbany, że korzystał ze środków zewnętrznych. Oczywiście mamy wiele jeszcze kłopotów. Z pewnością chcielibyśmy, żeby dochodowość w rolnictwie była większa, żeby ceny były stabilniejsze, ale jeśli inwestujemy, jeśli mamy dobrze urządzone, konkurencyjne gospodarstwa, to na tym trudnym europejskim rynku one sobie radzą. I po tych środkach, które wpłynęły do Polski, a to już jest około 140 miliardów złotych w rolnictwo z racji członkostwa, mamy dzisiaj rzeczywiście i konkurencyjnych gospodarzy, ale także konkurencyjne przetwórstwo rolno-spożywcze. To daje nam także dobre warunki konkurencyjne na rynkach europejskich i światowych. W roku ubiegłym Polska sprzedała za granicę produkty za kwotę ponad 15 miliardów euro. W tym roku szacuje się, że kwota eksportu przekroczy 70 miliardów złotych, więc to są potężne pieniądze, które tworzą miejsca pracy w Polsce i dają dochody i podatki tu.
Jesteśmy dzisiaj w sołectwie siewierskim w Żelisławicach, no, gdzie w tym regionie jest większość małych gospodarstw. Co pan jako minister może im doradzić w związku z rosnącymi cenami produkcji rolniczej?
Chcemy podjąć wspólnie z Urzędem Marszałkowskim starania na rzecz wsparcia gospodarstw tych właśnie małych typu śląskiego, gdzie średnia jest 7 hektarów, aby nie tylko produkować surowiec w gospodarstwie, ale żeby także starać się ten surowiec w jak najwyższym stopniu przetworzyć i sprzedać jako gotowy produkt. Wtedy jest możliwość skorzystania z tej wartości dodanej, pozostawienia jej w rodzinie, w terenie. Śląsk jest szczególnie do tego predysponowany, bo tak naprawdę rolnictwo jest wciśnięte w ogromne, szeroko rozłożone aglomeracje miejskie, gdzie konsument pozarolniczy chciałby kupić produkt świeży, ale także produkt od znanego, pewnego dostawcy. I mając taki system przetwarzania, wytwarzania tego produktu w gospodarstwie sprzedaży bezpośredniej, mamy znacznie mniej kłopotów z badaniem jakości, z inspekcją, bo to sama firma producenta i ten kontakt z odbiorcą daje gwarancję na lepszą jakość.
Pan minister odpowiadał również na pewne problemy lokalne wskazane przez burmistrza miasta i gminy Siewierz Zdzisława Banasia, a które w pierwszej kolejności należy sprecyzować uchwałami w polskim rządzie.
500 tysięcy na każde sołectwo to jest trochę mało, w ogóle chcielibyśmy więcej. Tu na przykładzie sołectwa Żelisławice, gdzie się znajdujemy, realizujemy duże zadanie, 1,5 miliona, budowa obiektu sportowego. Zadania są duże, a te możliwości dofinansowania są skromne, jeszcze kwestia tego VAT-u i tak dalej. Ale też, panie ministrze, są pewne takie problemy, które są trudne do załatwienia. Bardzo poważnym problemem na naszym terenie to jest melioracja. Tutaj nie ma postępu, tutaj widać, że jest wiele do zrobienia, ale też, panie ministrze, korzystając z okazji, bardzo poważne problemy mają samorządy ze spółkami, wspólnotami gruntowymi. Bardzo liczymy na to, że w resorcie ta ustawa powinna trafić do parlamentu, debatować i tam, gdzie nie ma ustalonych członków, właścicieli, nie ma udziału, żeby to jednak komunalizować.
Burzliwy zjazd zakończył się po godzinie 21. Przed nowymi władzami w powiecie będzińskim dużo pracy w nadchodzącej czteroletniej kadencji.